Różnica między Dolomitami a Tatrami jest taka, że od pół godziny nie spotkaliśmy nikogo, a jest 8 rano. Także góry są duże, wszyscy tu biegają na instagramowe atrakcje, a reszta jest dostępna do spokojnej kontemplacji w samotności i ciszy. Widoczne piękne drogi dla turystów. Przyszliśmy drogą 124 z parkingu, a teraz wbijamy na 122 Strada degli Alpini. I tam jest Prati di Crodarossa, Alpensteig, a tu jest zejście do schroniska na dół, do doliny, a tam na wprost macie wejście pod Tre Cime. Pniemy się mozolnie na drogę alpinistów. Po drodze jakieś tutaj mamy strumyki, z których można się napić, ale ja tej wody nie piję. Powoli, mozolnie wspinamy się do góry. Już jest ładnie, już jest co oglądać. Piękne ściany, kruszyzny dużo, bo to dolomit. Tu się wszystko sypie. Jedna wielka erozja od milionów lat. Proszę nie zapominać o nawodnieniu, bo tu wysokość znaczna i człowiek wypaca i musi przyjąć czasem wodę, czasem soczek. I już prawie na przełęczy. Gdzieś mi zginęła moja pani. Po czym się nie da przejść? Po czym się nie da przejść? I taki kociołek. Czapki trzeba zakładać.
Co?
Kaski. Ubieramy wszystko, co mamy.
Będzie się działo.
Helmeciki i inne tam ciki. O kurde, coś ta pogoda dzisiaj jest, widzę tam słabała. Zdaje się, że nam dupę zmoczy. Byleby burz nie było, muszę zaraz sprawdzić na stronie.
Trecime. Tu z tej strony go jeszcze nie widziałem. A my już na Stradzie degli Alpini. Dolina jest, kawał doliny. Tamta rysa to jest właśnie Ferrata degli Alpini z tym słynnym oknem w tym miejscu. Teren robi się piargowaty. Od czasu do czasu coś się sypie, więc trzeba mieć hełmofon, żeby nie dało w ucho. I powoli się zbliżamy do szczeliny, do ferraty. Tam widać, ludzie już w ścianie są. Pięknie tu się wytapia wiucha od spodu zimnem, a tu już wejście na ferratę. Zimno wszędzie, głucho wszędzie. O, jaki kocioł fajny. Ale fajnie, ale mi się tu powspinał. No jak? Spotkaliśmy miłych Anglików. Ta pani pierwszy raz jest na ferracie. A ci dwóch z przodu to chyba przewodnicy. Bo widocznie widać, że się nudzą bardzo. Na Strada degli Alpini są miejsca, gdzie można uzupełnić wodę. Są cieki. Wypływa ze skał. Od biedy. Od biedy można to zrobić. A tam ludzie, którzy zeszli przed chwilą z ferraty. Miało lać, a zrobiła się pogoda. Powoli górską ścieżką, niczym kozica albo koziorożec, se idziemy.
Napawamy się widokami. Tre Cime Lavaredo. Schronisko Comici. Ludzie idą na drodze naszej. Doszliśmy do kulminacyjnego momentu ferraty. Do słynnej szczeliny <laughs> na Ferracie degli Alpini. No i wyszliśmy z ferratki. Pogoda nam się zrobiła śliczna.